Moje grube dupsko. Czekaj, bo ja muszę trochę do tyłu i bo ja będę wielki.
Ja też nie chcę.
Że widziałam tam, że na przykład są takie przesądy, że na przykład jak kobieta będzie patrzyła w księżyc, to dziecko będzie łyse się urodzi.
Możemy też pożyczyć
majtki. Cześć, to ja Koreanka! Tada! No!
Aż mi ucho zabolało.
No to jest uwaga, że już zaczynamy.
Tak, oczywiście. Widzicie, ekipa Koreanki! Puk, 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 puk.
Nie, rozłączalni, nierozrywalni. <laughs> Ekipa Koreanki.
Power Rangers!
Tak jak kiedyś my kręciliśmy razem taki śmieszny filmik i w końcu jesteśmy razem.
Dawno się nie widzieliśmy, dlatego każdy znowu niech się przedstawi.
No, dobra, no to najpierw ty.
A czemu ja?
Dobra, cześć, nazywam się Bartek i jestem oczywiście z Polski.
Mam na imię, a nie się nazywam. Nazywam się to imię i nazwisko.
No.
Dobra, <laughs> mam na imię Midzin z Korei. Jestem Marysia z Ukrainy.
Jestem Szłaj z Chin.
Tak.
Tak, Szłaj jest Szłaj, z tego co pamiętam.
Szłaj jest Szłaj.
Kto nie wie, to sprawdźcie stary filmik, no.
Jak na przykład w Chinach ktoś do ciebie chce się, dziewczyna chciałaby powiedzieć, że ty jesteś przystojny, to mogła do ciebie powiedzieć szłaj, szłaj, czy to?
No, szłaj jesteś, szłaj.
Dzisiaj będziemy kręcić o...
O.
Myślałam, że o grubasach.
To bym pokazał na siebie.
Aha, no tak.
Tak, to właśnie. Będziemy...
Specjalnie, bo jestem w ciąży, dlatego taki dobry temat. Przesądy ciążowe, czyli ciążowe przesądy. Można w różnym
kraju.
Ja
Polsce, Korei, Ukrainie, Chinach.
Ja się boję, że po tym filmiku Mijin wyjdzie stąd z płaczem, bo nic nie wolno się okaże, że nie można tego, nie można tego, nie można tego.
tak,
No.
A few minutes later.
Nic nie można robić.
Dziecko
Ja lubię, ja dużo jadłam. I teraz co mam robić? Ale to tylko przesądy, dlatego to nie tak, nie wiadomo, nie? Naprawdę czy nie naprawdę, to tak wygląda czy nie. To takie zabawnie, tak ciekawostki rozmawiamy.
Tak, bo ja w nocy obcinałam paznokcie, spałam pod wentylatorem, jeszcze żyję I mysz mną nie jest.
no. No.
Czyli ta mysz zamieni się w ciebie i później zamieni się z tobą miejscami.
No, dlatego w nocy niemożliwość.
A poczekaj, czy jesteś Koreanką?
Znaczy, po oglądaniu filmik róbcie co chcecie.
Dokładnie.
No, więc to był taki żart, taki śmiesznie, no, nie tak poważnie pomyślicie. Dobra, dlatego tak zobaczymy, jak wygląda w każdym kraju. No, jakie przesądy są. Dobra, jesteście ciekawi?
No.
Dobra, zaczynamy!
O kurde, oszukałeś nas.
To dawaj, mów, bo ty jesteś w tym stanie.
No właśnie, ty jesteś w tym stanie.
Ty tam pewnie jeszcze naczytałaś, co? I mama pewnie powiedział.
Kobiety w ciąży mają pierwszeństwo, proszę.
Aha, dobra. To w Korei, nie wiem tak mówić, nie, ale <laughs>
To jest to chyba, co ci mówiłem, Marysia.
Tak.
jeżeli
Kawa z cola, jeszcze czekolada, coś takie czarne jedzenie. Jeżeli kobieta w ciąży je, to wtedy dziecko można urodzić się.
Czarne.
O ciemnym kolorze skórze.
Dlatego, tak, bo w Korei jest taki standard beauty i to wtedy Koreańczycy nie lubią nawet opalić się, dlatego zawsze tak kremem albo słowami, nie? Dlatego tak, czyli my lubimy taką białą, taką jasną skórę, nie? Dlatego, że tak trochę uciekamy jeść takie czarne jedzenie i
Nawet moja mama też tak kiedyś no, coli i takie czarne jedzenie nie jadła, ale ja urodziłam się bardziej takim czerwonym.
Nie piła coli.
<laughs>
To buraki jadła?
No, mama tak specjalnie.
Nie, mama dużo papryczek chili jadła.
Aha.
Tak.
<laughs> Mama specjalnie piła mleko, bo mleko jest tak białe, nie? Dlatego w Korei tak przesądy, że pije mleko, a nie je czarne jedzenie, to wtedy będzie tak dziecko takie jasne i tak pięknie, nie?
No, widzicie?
Aha.
Widzicie, no to...
Czyli jak kiedyś taka znajoma znajomej miała męża słowiańskiej urody i też była słowiańskiej urody, a urodziła dziecko o ciemnym kolorze skóry, to wszystko przez kolę.
To zjadła czekoladę. To kole.
To przez kolę i okej, już rozumiem.
Tak, no.
Albo zdrada.
Nie, to kola.
Nie, to kola.
To była kola.
A to <clears throat> dobre wyjaśnienie na zdradę.
To ta kawa zaszkodziła.
No właśnie, widzicie?
Mijin powiedziała, że <laughs> jeśli jecie coś czarnego, to urodzicie czarne
Ekipa Koreanki uczy i edukuje.
Ale już tak nie, tak pomyślimy, tak poważnie, po
dziecko.
No to są przesądy, więc coś takiego starego kiedyś.
prostu no. No kiedyś, no kiedyś.
Tak, dokładnie. No to podobne w Polsce, przed chwilą wyczytałem, że na przykład, albo nie, powiem najpierw to najpopularniejsze, które ja znam, że kobieta w ciąży nie powinna obcinać włosów.
Czemu?
No bo wtedy dziecko będzie takie trochę głupie.
O, naprawdę?
U was głupie, a u nas tym skracasz życie dziecku, że obcinasz włosy, to skracasz życie dziecku.
A.
I jeszcze do tego dochodzi, nie można się golić, ani nóg ogolić, ani niczego do końca ciąży.
Ale przed urodzeniem musimy golić tam na to.
Tylko kawałek.
Znaczy to już, to znaczy u nas od tego już się odchodzi. Nawet pamiętam jeszcze, jak moja koleżanka była 10 lat w ciąży temu.
To też jej mówili, że nie wolno tego, nie wolno tego. Ona powiedziała, że no chyba dziecko mi bez ręki się nie urodzi. I nie urodziło się, dziecko jest zupełnie normalne. Tylko że na przykład jej tak włosy się zepsuły w ciąży, w sensie po prostu no tak się zdarza, że musiała obciąć na krótko. I powiedziała, że no musi, no bo nie może się rozczesać, ale u nas mówi, że tym się skraca dziecku życie. Nie wiem w jaki sposób, co prawda, ale moja mama w ciąży się obcinała.
No.
U nas też nie wolno było kiedyś farbować włosów.
Właśnie farbować też, właśnie dlatego szukam.
Bo to tak, ja rozumiem, znaczy farbować tak, chemikalia, ale też jest na przykład henna, nie?
Ale farbować to jest takie chemikalne, no to.
Do włosów, to chyba można, ale też się nie znam, więc no moja mama henną się Farbowała chyba.
No.
No bo nie była uczulona.
My możemy odcinać włosy, tylko że ten kobieta w ciąży nie można używać te nożyczki. To przyniesie jakieś złe takie, jak to się nazywa, wpływ na dziecko.
Aha.
Więc to jest taki przesąd zakazany, ale można odcinać włosy. Tylko że na przykład kobiet w ciąży albo po urodzeniu dziecka nie mogą wziąć prysznic.
To ona nie może obcinać, tak? Kogo? Aha.
Nie mogą robić.
Nie można wziąć prysznic.
Więc tylko można używać ręczniki, moczyć ciepłą wodę i myć, ale prysznic jest zakazany.
A. A.
Jeśli oni chcą wychodzić, to trzeba nosić taki czapkę.
O.
Tak.
A.
No więc na przykład kiedy moja kuzynka urodziła dziecka, to było w lecie, bardzo gorąco,
No. A to...
I nie można było wziąć prysznica.
ale w dom nie można wziąć prysznic, zakazane klimatyzacji i wentylator też nie można mieć
O Jezu.
No wentylator wiemy już, że nie można.
wiatru w dom.
<laughs>
No właśnie, więc to takie zamknięte powietrze, nie? I straszne ile się czuło.
Je. A okno otworzyć można było?
Ale jeśli bardzo daleko może być, ale jeśli w sypialni nie może być.
O Jezu.
Ale chyba w Korei tak, nie wiem aż tak, możemy robić prysznic, ale...
W Korei też tak mówimy, że nie możemy włączyć tego klimatyzator i nie możemy też ubierać takie krótkie rękawy czy krótkie spodnie, bo to później będzie w zimie zawsze takie trzęsie.
Ból kości, no stawów,
Ból, a stawów, a stawów.
Mhm.
dlatego tak trochę zakazane, że tak ubierać trochę tak lekkie, tak
A.
No to trochę logiczne jest, bo można bo po ciąży, po porodzie może być
cienkie.
I się słaby,
obniżona odporność, tak.
No.
No to jeszcze logiczne, ale z tymi nożyczkami to, z tym obcinaniem to też tak.
tak, słaby organizm. No ale to wszystkie przesądy logiczne. Ale ta kola to wiecie, nie? To prawda, to sprawdzone.
Kola logiczna jest najbardziej. I czekolada.
No.
Takiego też macie, bo jeżeli brzuch tak trochę do przodu, to wtedy okrągły, tak do, a okrągły, a u nas taki bardziej do przodu.
Okrągły.
Mhm.
Przodu tak wygląda, to wtedy córka, bardziej na boku, tak, no chłopczyk.
To chłopczyk.
A u nas odwrotnie, u nas się mówi, że chłopczyk idzie do przodu, że taki
O!
Taki okrągły, tak, no.
okrągły. Tak, a dziewczynka się przytula do mamy.
Ale to my mamy podobne to, co kiedyś ci mówiłem, że właśnie jeżeli kobieta w ciąży jest ładna i na przykład tak się dobrze czuje, to znaczy, że to jest chłopiec, się mówi, a jeżeli kobieta jest w ciąży taka, wiesz, trochę zmęczona i powiedzmy, no nazwijmy to po imieniu, że troszkę brzydsza, <laughs> no to wtedy mówi się, że dziewczynka, bo dziewczynka zabiera, kradnie tą urodę mamie.
Mhm. Albo brzydka dziewczynka też, jak mama się ładnie z córką czuje.
Mhm.
A.
No bo moja mama w ciąży była ładna.
Ale u nas jeśli do przodu, to będzie też dziewczyna.
Dziewczynka, czyli
Tak.
No tak, tak samo.
tak samo i u nas tak samo. Ale na przykład u nas też jest dużo takich, że na przykład jak na coś spojrzy kobieta w ciąży, że widziałem tam, że na przykład są takie przesądy, że na przykład jak kobieta będzie patrzyła w księżyc, to dziecko będzie łyse się urodzi.
Czemu?
Jak w ogień, to znaczy, że będzie miało takie rumieńce. Tak, no, albo jak spojrzysz na taką nieładną osobę, to też dziecko się urodzi.
Chodzi brzydkie.
A jak na spawanie patrzysz?
To nic nie można robić.
No tak, i tak na to wychodzi. Albo na przykład widziałem, że truskawki jak się zje, to truskawki mają te takie
A, no.
No.
Kropeczki.
kropeczki, takie te nasionka.
Można na skórze, tak?
Tak, że będzie mieć wysypane takie dziecko będzie, tak.
Ja lubię, ja dużo jadłam. I teraz co mam robić? <laughs>
Już z powrotem nie oddasz.
Trudno.
Ale powiem wam, że z tym jedzeniem to też u nas było, że jak chce się coś jeść i u nas jak dziecko rodzi się takie czerwone, czasami to mówisz, że się dużo buraków jadło.
No. A, to ja, czyli moja mama dużo jadła.
Tak.
Nie, twoja mama to papryczki, bo w Korei to z
W Korei tak,
<laughs> No nie,
burakami
papryczki.
no.
Kimchi albo.
No, kimchi
No,
kimchi, o dużo kimchi,
mogło być,
no.
no.
tak.
A w Korei jest tak. Kiedyś ja tak powiedziałam do koleżanki w Korei, że ja jestem w ciąży, nie? To wtedy wszyscy mówili, że o, to gratulacje i teraz musisz zobaczyć takie ładnych <laughs> ludzi albo takie przystojnych ludzi.
No to też jest, że musisz patrzeć na ładnych ludzi.
To wtedy może tak spojrzeć, tak patrzeć nawet na zdjęciu też, albo jakimś filmiku czy serialu, to
Aha.
A to nie będziesz miał problemu, codziennie na mnie patrzysz.
wtedy...
O, współczuję.
Aha.
No.
U nas też to jest, że musisz tylko na ładnych ludzi, w ogóle tylko na ładne patrzeć, bo inaczej dziecko będzie brzydkie.
No.
Mam takie, że kobieta w ciąży nie wolno przytulać niemowlę.
No.
Niemowlę.
Niemowlę i nie ma.
No.
Niemowlę wtedy przyniesie zły ten nieszczęście.
Ale u nas też
I
Boże, co wy z
coś.
oni będą cały czas, oni będzie ten, nie mówią cały czas, płaka będzie.
tymi... Zostawcie te ciężarne.
No.
Co wy z tymi ciężarnymi macie? Zostawcie je w spokoju.
Ale wychodzi na to, że tak gadamy, to w każdym kraju kobieta w ciąży nie może nic robić.
Tak. U nas...
Czyli lepiej siedzieć w sypialni, zamykaj drzwi i
No, no, no tak.
Okna, wszystko
okna
I nikt nie
zasłoń.
i czekać.
spotyka się, no. Nie można spotkać się z nikim.
Tak. Ale jeszcze z takich śmiesznych rzeczy, bo mi mama ostatnio powiedziała, że pytała mnie, czy ja po midżin nic nie jadłam, jakąś na przykład z tego samego talerza, czy z tego
No. A
A.
samego widelca, bo u nas się mówi, że
Zarazić?
zarazi cię ciążą.
tak, że może zarazić się ciążą, że jak na przykład... <laughs> Nie, ale tylko przez jedzenie, tylko przez jedzenie, że...
A. Jedz, jedz.
Ale dziecko wtedy z tym urodzi się, nie, nie można.
A nie, bo będzie no, ze
I
A no.
znamieniem.
mama pytała, czy nie jadłam nic po midżin i musiała mamie wytłumaczyć, że chyba z dziećmi to tak nie działa, że to trzeba co innego zjeść, żeby...
A Jezu, to dziecko też nie musi zjeść.
A to nie chodzi o jedzenie.
A, no.
Aha! To dlatego!
W Chinach, jeśli na przykład kobiet przez kilka lat nie da się w ciąży, oni po prostu nie, kobiet.
Kopiec?
Kobiet.
A
Kobiet.
Na przykład <clears throat> nie,
ja słyszałem, że kopiec przez kilka lat nie zacząć w ciąży,
Mam
jeśli cały czas
przepraszam.
nadzieję, że przyszłość tak będzie wyglądać.
nie jest w ciąży,
Koniki morskie.
Oni trzeba wejść jakaś dziewczynka, mała dziewczynka i zachować się w dom i potem będzie w ciąży.
Więc w starych Chinach tak robią, nie? Jeśli nie mają dziecko przez kilka lat, no to oni
Pożyczają?
No.
Nie pożyczają albo No, jakaś mała dziewczynka w domu.
Tak opiekują, no. Bawią się, no.
No.
Do domu.
Albo jako swoja córka, nie? Bo wtedy każda rodzina ma dużo dzieci, więc nie sprzedaje, tylko że <laughs> nie mamy dzieci i może dać nam.
No. Tak.
No, rozumiem.
Jak to się nazywa ten słowo?
Adoptować.
O, adoptować jakąś dziewczynkę i potem będzie pomagał.
No.
A w Korei po prostu, jeżeli kto naprawdę chce mieć dziecko, robić tak, że jeśli stanie w ciąży,
Ale tak ciężko, to wtedy możemy też pożyczyć majtki.
A to znam w Korei, tak, że się majtki pożycza.
No, majtki mamy, która urodziła dziecko.
Nie, że swojej, tylko takiej
Ale dobrze, okej, pożyczam.
Zbierać swoje majtki i dać masiowi.
Ale dobrze, okej, tylko czekajcie, a co później z tymi majtkami się robi? Ubiera się, czy trzyma się, czy co?
Ubierać.
W tą noc, kiedy tam
Ale w sensie brudne czy czyste?
No właśnie.
Czam, czaram, czam.
Musi być tak czyste chyba, bo takie używane, takie nieczyste to fu.
Nie aż tak bardzo mi zależy.
Dobra, to wszystko na dzisiaj. Kończymy tym pozytywnym akcentem.
Tak.
Ale tak, to jest po prostu przesądy, nic nie stało, nie słuchaj.
O, nie, nie słuchaj.
Nie słuchaj.
No ale tę czekoladę można
I zaraz, no, zaraz będzie chce coli, chce czekolady. Miecień, chcesz czekoladkę?
Niam, niam, zobaczymy.
Aha, czy ja czyś nie wiem?
Biała czekolada może być.
A, dobrze.
Dobrze, to tak.
No to po prostu wszystkie było żart, ciekawostki, takie śmiesznie my rozmawiali.
Zobaczymy, jak urodzisz.
Czy to był żart?
Zobaczycie. Dobra, no dziękuję bardzo dzisiaj. Tak i mam nadzieję, że podobało Wam się dzisiejszy filmik. Dajcie łapki do góry i piszcie w komentarzu.
Jak o czymś zapomnieliśmy.
O tak, albo jeżeli jakie wy przesądy znacie, o. Albo z innego kraju, albo z Polski, albo obojętnie.
My też jesteśmy ciekawi.
Tak.
I po 2 miesiące potwierdzimy, czy to prawda, czy nie.
Tak, Widzi potwierdzi.
Wszystko będziemy na miesiąc próbować, bo jest pierwsza.
Tak.
Teraz robimy badanie.
<laughs> Dobra, to wszystko w dzisiejszym filmiku.
Tak, dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Pa.
Pa.
I love you, I love you. 난 정말 네가 좋아.